Wykonawcę, bo bez wykonawcy to nie bylibyśmy dzisiaj w tym miejscu, w którym jesteśmy. Powiem tak, słuchajcie, mnie od samego początku ta budowa sprawiła najwięcej przyjemności w całej gminie Michałowice. Może nie była największa, ale była dla mnie bardzo, bardzo miła, bo wiedziałam od samego początku, że ona jest dla dzieci, dla młodzieży, czyli że będzie wszystkich cieszyła. I, i, i widzę, że cieszy i to jest naprawdę bardzo, bardzo miłe wydarzenie. Fajnie, że możemy dzisiaj skatepark otworzyć. Ja jeszcze przypomnę, że on powstał w taki sposób, że to wy, użytkownicy tego miejsca, wypowiadaliście się, jak chcecie, żeby on wyglądał. I mieliśmy kilka spotkań, były też spotkania tutaj na tym placu. W efekcie powstało coś, z czego chyba jesteśmy zadowoleni, prawda? Tak, jesteśmy zadowoleni i też dziękuję bardzo Młodzieżowej Radzie Gminy, bo wy też mieliście swój udział w tym wydarzeniu, w konsultacjach tego projektu. Fajnie, że byliście od początku w tym, w tym projekcie i miło mi, że dzisiaj się spotykamy, mimo że część z was już nie jest w Młodzieżowej Radzie Gminy, tylko jest w zupełnie innych strukturach, w Sejmiku Młodzieżowym Mazowsza, w innych szkołach, niekoniecznie na terenie gminy Michałowice, a wciąż widzę, że się angażujecie w to, co, co tutaj się dzieje. Także bardzo dziękuję. To co, bierzemy nożyczki? Czy to jest ten moment?
Myślę, że tak. Widzę, że jest wszystko przygotowane. Tylko tyle? Nie, no myślę, że podzielimy się, nawet jeżeli... Dzieciaki, łapcie, jeżeli ktoś ma ochotę, to złapcie nożyczki i też będziecie mogli każdy tam po kawałeczku dziabnąć. Ja chcę. Idę, tu, idę tutaj z boku. O, może z drugiego boku, żebym nie gwizdał przy mikrofonie. No i cóż, moi drodzy.
Jedziemy z tą sznurówką? Dobra, jedziemy. Super.
No i mamy, moi drodzy. Jest oficjalnie otwarty nowy skatepark w Michałowicach, więc fantastycznie. Nożyczki oddajemy. Proszę bardzo, jeszcze, jeszcze ostatnia nożyczka.
Tylko teraz wszyscy mi pomóżcie, bo to będzie wielki trik na pewno, więc musimy dodać mu trochę energii, takim krzyczeniem, ale jakbyście chcieli zakwestionować coś, tylko przedłużacie E. Okej, zawodnik zbijał pionę, widać skupienie pełne.
Zainstalowany to jest problem. I żeby to zrobić, to musimy mieć świadomość tego, jak kask zakładać prawidłowo. Te kaski mają dwie regulacje. Z tyłu jest kółeczko, które dociska nam do obwodu głowy, a z boku, zobaczcie, bez pedałowania, w taki sposób, żeby to przednie koło mieć utrzymane w górze. Bo jest prostsza wersja, od której wszyscy ro- rowerzyści zaczynają, czyli tak zwany manual. Zaczekajcie, zaczekajcie, bo coś tutaj nam zasięg rwie. Yy, tak się zastanawiam, czy Kamil, jeżeli na przykład na walizkę moją z rekwizytami uda Ci się stację od mikrofonu mojego podnieść troszeczkę do